Dzień dobry, jest wtorek, 3 sierpnia, minęła godzina 14. Mateusz Kaczmarek, zapraszam do studia Lotto. Po raz kolejny rozpiera nas duma z polskich sportowców. Tadeusz Michalik został brązowym medalistą olimpijskim w zapasach. Srebrny medal na igrzyskach w Tokio zdobyły też kajakarki Anna Puławska i Karolina Naja. Dziewczynom udało się wywalczyć srebro na dystansie 500 metrów. Ogromne gratulacje. Dziękujemy za wielkie chwile i wspólne emocje. Cieszymy się, że marka Lotto jest partnerem strategicznym Polskiego Związku Kajakowego i jest też sponsorem generalnym polskiej reprezentacji olimpijskiej. W Multi Multi do wygrania jest aż 25 milionów złotych i to dwa razy dziennie przez 7 dni w tygodniu. Żeby grać o te pieniądze, wystarczy postawić na grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę i wytypować 10 liczb. Życzę powodzenia i zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 71, 56, 41, 54, 40, 19, 45, 14, 21, 78, 4, 35, 16, 59, 63, 7, 39, 77, 68, 27. Liczba 27 jest plusem. Gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia w Lotto to 2 miliony złotych. A dziś w związku z kumulacją w tej puli mogą się znaleźć nawet 4 miliony złotych. Życzę Państwu trafienia szóstki i trzymam kciuki za pierwszego w tym miesiącu Lotto milionera.
Przypominam, że trwa loteriada. Do wygrania jest ponad 1000 atrakcyjnych nagród, a wśród nich nagrody pieniężne o wartości 65 tysięcy złotych, skutery, bony wakacyjne i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum 8 zł i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum 8 zł na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z 3 milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do 31 sierpnia 2021 roku. Szczegóły na www.loteriada.pl. W puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, między innymi jeden wart 250 tysięcy złotych i aż 144 losy po 1000 złotych. Dodam, że po wczorajszym losowaniu kaskady w Lutyni padła główna wygrana. Serdecznie gratuluję zwycięzcy i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 13, 9, 16, 7, 22, 17, 19, 6, 2, 4, 18, 5. W piątek po raz pierwszy w tym miesiącu będzie można wygrać gigantyczne pieniądze w Eurojackpot. Do zdobycia może być 330 milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy, że wytypują Państwo 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 10. Można to zrobić również online na lotto.pl lub w aplikacji na smartfonie. Powodzenia! W zdrapkach do drapnięcia są wygrane o wartości od kilku złotych do nawet 2 milionów złotych. W zdrapce Królewska Gra do zdobycia jest aż 7 głównych wygranych po 75 tysięcy złotych i wiele atrakcyjnych wygranych niższych stopni. Aby zwiększyć swoje szanse na wygrane, warto sięgnąć po 5 dostępnych wizerunków tej zdrapki. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 12 milionów 200 tysięcy złotych. Więcej informacji na stronie www.lotto.pl. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady, a zacznę od Multi Multi.
71, 56, 41, 54, 40, 19, 45, 14, 21, 78, 4, 35, 16, 59, 63, 7, 39, 77, 68, 27. Liczba 27 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych i żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich 12 liczb. 13, 9, 16, 7, 22, 17, 19, 6, 2, 4, 18, 5. Numer superszansy tworzy 7 cyfr z zakresu od 0 do 9. Kto aktywuje ten numer i trafi wszystkie cyfry, wygra 2 miliony złotych. A kto trafi ich 6, ma 100 tysięcy złotych. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. W pierwszym dziś losowaniu superszansy padły takie oto cyfry. 2, 1, 0, 4, 5, 7, 2. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy w wieczornym studiu Lotto. Przez internet zagrają Państwo w większość gier Lotto. Jest to bardzo wygodne, bo mogą Państwo grać o dowolnej porze i z dowolnego miejsca w Polsce. Czyli będąc na przykład na Mazurach, nie trzeba szukać punktu Lotto. Natomiast wieczorne losowania rozpoczynają się o stałej porze, czyli o godzinie 21:50 i dziś to ja je dla Państwa poprowadzę. Zapraszam na antenę TVP3. Życzę miłego popołudnia i do zobaczenia.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 330 milionów złotych.